Szczepan, debiutancki konkurs FIS Cupu za tobą. Powiedz nam, czy ten start w Zakopanem to była taka bardziej spontaniczna decyzja, czy to było już planowane od dawna?
Znaczy planowane było już od dawna, bo kalendarze były ustawiane dużo wcześniej. No i chciałem to tak dopiąć, żeby to było no, w miarę zorganizowane.
Jak ocenisz ten swój występ? Bo dwukrotnie punktowałeś, chociaż te skoki chyba nie były do końca perfekcyjne.
Nie, to nie były skoki takie na zawody. Bardziej miałem tutaj dużo do testowania, takie bardziej zabawowo podeszłem do tego. No dało to punkty fajnie, ale ja tu bardziej pod pracę nad skokami przyszedłem, no i fajnie udało się zrobić coś ciekawego.
Jeśli chodzi o twoje początki, czy to nie było tak, że chciałeś właśnie jakoś pójść w tą odnogę wyłącznie skoków, czy od początku byłeś ukierunkowany na kombinację?
Znaczy od początku trenowaliśmy kombinację. Przez chwilę chciałem być skoczkiem, aczkolwiek nie miałem takiego talentu, żeby nim zostać, więc postanowiłem, że pójdziemy w kombinację norweską. Do tego też mnie namawiał świętej pamięci Tadeusz Pawlusiak. No i z nim trenowałem przez długi czas, no i zostało przy kombinacji.
Przed tym sezonem, o tyle co się orientuję, dużą pracę, bardzo dużo pracowałeś nad biegiem. Czy to znaczy, że porzuciłeś totalnie myśl o tym, czy w ogóle taka myśl kiedykolwiek była, że być może będziesz chciał się przekwalifikować na skoki, bo na przykład, no nie wiem, chociażby Jewgenij Klimow czy Anssi Koivuranta taką drogę przeszli.
Nie, to już jest za późno i to już była decyzja. Generalnie jak już się dostałem do kadry narodowej w kombinacji, tak już pozostało i nawet nie myślałem o tym, czy by zostać skoczkiem narciarskim. Także nie, to jest definitywnie już na pewno nie będę skoczkiem, no i to trudno, no, chcę się rozwijać w kombinacji.
Ten sezon przygotowawczy, sezon letni był dla ciebie wyjątkowo udany, tam stanąłeś chociażby na podium zawodów Grand Prix. Czy jesteś właśnie typem takiego sportowca, którego te świetne wyniki właśnie tak napędzają, motywują do dalszej pracy?
Myślę, że tak, bo miałem taki okres, gdzie nie szło i faktycznie ta głowa nie pracowała tak jak trzeba, ale jak widać postępy w pracy, to daje kopa do działania faktycznie i pomaga bardzo mocno.
Wróćmy jeszcze do tych dzisiejszych i wczorajszych zawodów. Niestety no bardzo mało Polaków w drugiej serii. Czy uważasz, że należy się nieco martwić o te polskie skoki, skoro no właśnie jest taka sytuacja, a nie inna, że startuje tutaj ich mnóstwo, a wyniki może nie do końca są zgodne z oczekiwaniami?
Znaczy ja bym się nie martwił, bo tu jak patrząc na roczniki, jak to wygląda, to chyba tu są chłopaki dużo starsi od tych, co startują od nas, tej kadry młodzieżowej. Także nie, no też rozmawiałem z tymi chłopakami, są bardzo świadomi, widzę jak pracują, także myślę, że z biegiem czasu wyniki przyjdą. Nie ma co się skupiać na razie, bo oni się powinni tym na ten moment się powinni cieszyć i pracować, rozwijać się przede wszystkim. A wyniki przyjdą za tym, także myślę, że nie. No.
Bywa też, to taki temat może na zakończenie trochę humorystycznie, że bardzo często włączasz się w social mediach do dyskusji, jako jeden z nielicznych, czy to skoczków, czy kombinatorów. Jest tak właśnie, że często zaglądasz do tych mediów, czy tam na jakieś komentarze, czy jakieś opinie, czy raczej starasz się od tego izolować, a te wpisy to tak po prostu raz na jakiś czas.
Nie no, raczej raz na jakiś czas, jak jest coś ciekawego i zaintryguje mnie, to wtedy dodam wpis, ale to raczej tak spontanicznie. No w zasadzie chciałbym, żeby też zawodnicy się udzielali, bo żeby ten sport był żywy, żeby też wypowiadali swoje zdanie na ten temat, jak to powinno wyglądać. No myślę, że jest dużo do zrobienia, jeśli chodzi. Dużo pomysłów jest w środowisku i często chłopaki mają fajne pomysły, a boją się tym podzielić. No i to chciałbym, żeby zachęcić do takiej dyskusji, nawet choćby.
Czyli skijumping Family na Twittera.
No może. <laughs>
Nawet dzisiaj tu się popisałeś małym tweetem pomiędzy serią próbną a tą serią konkursową, poinformowałeś wszystkich, że ten wstęp na zawody jest darmowy, że można przychodzić.
No można przychodzić, to jest fajne, nawet jeśli się tu jest na miejscu, to można fajnie spędzić czas i nawet poznać ludzi, bo myślę, że zawodnicy też nie mają problemu, jeśli ktoś podejdzie i poznać, powiedzieć cześć, kibicuję ci, to jest miłe.